dwudziestego trzeciego kwietnia wicepremier Hilary Minc otworzył dwudzieste drugie Międzynarodowe Targi Poznańskie. W przemówieniu poprzedzającym otwarcie wicepremier stwierdził, że targi są wyrazem naszej pokojowej pracy i zarazem naszej sily gospodarczej, stanowiącej ważne ogniwo w potencjale gospodarczym całego antyimperialistycznego pokojowego frontu. W dzisiejszym reportażu pokazujemy tylko migawki z dnia otwarcia. Szczegółowe reportaże w najbliższych wydaniach Polskiej Kroniki Filmowej przyniosą liczne zdjęcia z pawilonów polskich, z pięknego pawilonu radzieckiego oraz ze stoisk wszystkich innych krajów biorących udział w targach. Tegoroczne targi ukazują sukcesy, jakie osiągnęliśmy w ostatnim roku planu odbudowy i u progu nowego planu sześcioletniego. Są także wyrazem naszych braterskich stosunków ze Związkiem Radzieckim i krajami demokracji ludowej. Wreszcie ukazują nasze dążenia do rozszerzenia stosunków gospodarczych ze wszystkimi krajami, bez względu na ich ustrój. Doroczne święto solidarności mas robotniczych całego świata, walczących o pokój i demokrację, uczciła Polska wspaniałym czynem majowym, który zmobilizował setki tysięcy hutników, górników, włókniarzy i robotników wszystkich innych zawodów do przedterminowego wykonania planów produkcyjnych. Huta Kara w Piotrkowie. trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, na osiem miesięcy i dwadzieścia siedem dni przed terminem, wykonany został trzyletni plan produkcji szkla okiennego, wynoszący sześć milionów trzysta tysięcy metrów kwadratowych. Dodatkowo w ramach zobowiązań pierwszomajowych hutnicy piotrkowscy wykonali sto sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych szkla. Cała Polska pozdrawia robotników piotrkowskiej Huty Kara, która pierwsza w kraju zakończyła wykonanie planu trzyletniego. A oto wiadomości z wrocławskiego Pafawagu. Do współzawodnictwa pierwszomajowego stanęły wszystkie oddziały. Na oddziale R W siedem dotychczas co czterdzieści minut gotowa węglarka opuszczała halę fabryczną. W kwietniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego czas ten skrócono do trzydziestu minut.
Dodatkowe wagony wyprodukowane w ramach czynu majowego ułatwią przewóz węgla, którego wydobycie wzrasta dzięki wspaniałym rezultatom współzawodnictwa pracy górników. Oto górnik Franciszek Apryas, ten, który pierwszy rzucił hasło indywidualnego współzawodnictwa dla uczczenia święta majowego. W rozmowie z dziennikarzami Apryas oświadczył, że zobowiązał się do wykonania w kwietniu trzystu procent nowej normy technicznej. Już w dniu siódmego kwietnia osiągnął trzysta dziewięć procent, a czternastego kwietnia trzysta siedemdziesiąt dwa procent. Wraz z Apryasem przekraczają normę młodzi członkowie jego brygady. Za ich przykładem poszły tysiące górników na całym obszarze Górnego i Dolnego Śląska. W Polsce Ludowej droga do oświaty jest dla wszystkich otwarta. Na naukę nigdy nie jest za późno. Jesteśmy właśnie w jednej z warszawskich szkół dla dorosłych. Lekcje odbywają się w godzinach wieczornych. Pełny kurs szkoły powszechnej trwa trzy i pół roku, a gimnazjum i liceum można ukończyć w ciągu trzech lat. osiemdziesiąt procent uczniów to robotnicy fabryk warszawskich. Wykształcenie otworzy im drogę do kierowniczych stanowisk w przemyśle i pozwoli na bardziej czynny udział w pracy społecznej. Jednym z najważniejszych zadań, jakie stoi przed nami, jest likwidacja analfabetyzmu. Ustrój kapitalistyczny pozostawił w spadku setki tysięcy robotników i chłopów nie umiejących czytać i pisać. W dniu czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Sejm uchwalił ustawę o walce z analfabetyzmem. Rejestracja analfabetów już się rozpoczęła. W miastach i po wsiach zaczęto organizować kursy dla niepiśmiennych. W dniu pierwszego maja rozpoczyna się na terenie całego kraju tydzień oświaty, prasy i książki. Jest to początek ogromnej akcji, która w szybkim czasie musi doprowadzić do zupełnej likwidacji analfabetyzmu. Oświata dla mas to jeden z fundamentów socjalistycznej przebudowy naszego kraju. W Warszawskim Muzeum Narodowym premier Cyrankiewicz dokonał otwarcia wystawy architektury radzieckiej. Bogate materiały fotograficzne zaznajamiają nas z najstarszymi zabytkami budownictwa narodów Związku Radzieckiego. Obok zabytków z czasów dawnych fotografie dzisiejszej Moskwy.
Ogromne zainteresowanie budzą zdjęcia wspaniałych stacji moskiewskiej kolei podziemnej. Otaczając troskliwą opieką wszystkie przejawy sztuki narodowej, Związek Radziecki opiera architekturę epoki socjalistycznej na bogatym dorobku przeszłości. Druga wystawa w Muzeum Narodowym poświęcona została pracom zmarłego niedawno Felicjana Kowarskiego, jednego z najwybitniejszych polskich malarzy i pedagogów. Wędrowiec, obraz malowany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Uchodźcy z roku czterdziestego drugiego. Paganini, jeden ze starszych obrazów zmarłego malarza, zdradzający wpływy malarstwa francuskiego. W ostatnim okresie swojego życia Felicjan Kowarski coraz wyraźniej przechodził ewolucję w kierunku dojrzałego, świadomego realizmu. Oto piękny obraz Proletariatczycy, przeznaczony dla gmachu Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W centrum obrazu Ludwik Waryński. Oto ostatnie chwile przed zajęciem Nankinu przez Armię Ludową. Wojska Kuomintangu ewakuują się z zagrożonej stolicy. Ostatnie przeladowane barki i okręty na rzece Yangtze-Kiang. Kierunek Szanghaj. Nie wiedzą jeszcze, że Szanghaj również jest już otoczony przez Armię Ludową. Nadchodzi chwila ostatecznego wyzwolenia Chin spod władzy Chiang Kai-sheka i jego amerykańskich mocodawców. Dwadzieścia lat temu zorganizowany został przez znakomitego dyrygenta radzieckiego Aleksandrowa zespół pieśni i tańca Armii Radzieckiej. Na koncercie jubileuszowym popularny chór rozpoczął swój występ odśpiewaniem kantaty o Stalinie.